Cześć, siemanko, znowu Koksa, dzisiaj jesteśmy na serwerze myhc kropka n kropka p l. A dzisiaj to jest reklama tego serwera. Tu, tu, tu są stoniarki, tak. Ale bardzo fajny serwer, bardzo polecam. Teraz zobaczymy drop. Tak jest drop. Każdy ma V I P a, ale bardzo, bardzo polecam. Taki jest drop, zarąbisty moim zdaniem. Polecam. Dobra. To są stoniarki. Tutaj enderchesty, craftingi. Nie mam nic w enderchestie. Tylko takie rzeczy. Jest tylko chyba losowy T P A. Jest. Nie wiem, lol. Dobra, to tutaj jest lol, cofka. Dobra, idziemy tam. Mogą być lagi, bo to serwer wystartował o siedemnastej, a teraz jest siedemnasta dwadzieścia dwa. O, tutaj jest... To działa? Nie wiem, ale bardzo serwer polecam. Dobra, polecam serwer. Dobra. Losowy T P A. Nie wiem, a to jest do sprawdzania. Bardzo serwer polecam, więc nara!